A naszym gościem Andrzej Pomarański, ekspert do spraw wizerunku. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
No tak jak powiedział Daniel, poznaliśmy datę wyborów prezydenckich, odbędą się one 10 maja. Czy ten termin jest dla kogoś korzystniejszy, a dla któregoś z pretendentów mniej korzystny?
Oczywiście zawsze się można doszukiwać tego typu zdarzeń, że to jest nieprzypadkowo, bo coś mogłoby się wydarzyć i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że jest to po prostu jeden z możliwych terminów i w tej chwili wszyscy kandydaci, którzy chcą rzeczywiście zaistnieć w tych wyborach, powinni, o ile już tego nie zrobili, ruszyć do ciężkiej pracy, czyli przekonywać do swoich pomysłów, programów, jeżeli je mają.
Jaka będzie ta kampania, biorąc pod uwagę to, co już się wydarzyło? Porozmawiamy tak ogólnie na razie.
Na pewno będzie ostra, no bo ten spór polityczny, który w Polsce w tej chwili obserwujemy, jest bardzo ostry, biorąc pod uwagę, że funkcja prezydenta wybieranego w powszechnych wyborach to jest bardzo ważny sygnał, jak opinia publiczna ocenia sprawy Polski, w którym kierunku one idą, a poza tym jest kluczowa ze względu na możliwości właśnie czy wetowania ustaw uchwalonych przez parlament. W związku z tym wyborcy też może nie tyle w sposób uświadomiony, ale muszą zadawać sobie pytanie, wybierać, czy potencjalnie wybrany prezydent będzie współdziałał z obecnym rządem i parlamentem po to, żeby wprowadzać konieczne reformy, dostosowywać kraj do współczesnych wymogów, do konkurencji na rynkach międzynarodowych, do współdziałania w ramach Unii Europejskiej i tym podobne rzeczy.
To porozmawiamy o głównych kandydatach. Poznaliśmy wczoraj decyzję prezydenta Andrzeja Dudy. Ona była spodziewana. Prezydent zapowiedział, że będzie ubiegał się o reelekcję. I zacznijmy właśnie od prezydenta. Jaka jest pozycja polityczna wyjściowa do tej kampanii prezydenta Andrzeja Dudy po blisko 5 latach prezydentury i przy tych zarzutach, które teraz się pojawiły po wtorkowym podpisie, że prezydent powinien stanąć przed Trybunałem Stanu, nawet tak wzywa Bronisław Komorowski.
Prezydent Duda ma bardzo duży kapitał, bo jest obecnie urzędującym prezydentem, ma swoje dokonania, zwłaszcza na arenie międzynarodowej, no bo na przykład wszystkie kontakty, nie wiem, ze Stanami Zjednoczonymi, kwestie bezpieczeństwa, kwestie wiz, umów, dobrze się prezentuje, potrafi na międzynarodowych forach zabierać głos w sposób zdecydowany. Odnajduje się w tej funkcji i robi dobre wrażenie. Jeżeli byśmy porównali to do poprzedniego prezydenta, pana Komorowskiego, a jego liczne wpadki na arenie międzynarodowej przy różnego rodzaju wystąpieniach, to tu w przypadku prezydenta Dudy on nie ma czego się wstydzić, a my nie musimy się za niego jako kraj wstydzić z jego wystąpień. Ma kapitał, jednocześnie cały czas bardzo aktywnie funkcjonuje, bo proszę zwrócić uwagę, ta obietnica, którą złożył, że odwiedzi wszystkie powiaty, on to cały czas realizował i to spełnił. Nie ma problemu z kontaktami z wyborcami.
Właśnie wczoraj pan zwrócił uwagę, tutaj rozmawialiśmy przed anteną, na sytuację właśnie z Lubartowa. Dosyć niespodziewana sytuacja.
Dokładnie tak, wystąpienie takie bardzo treściwe i mocne prezydenta Dudy, co jest jego bardzo mocną cechą. On potrafi bardzo dobrze mówić z głowy, bez kartki, nie odczytywać wystąpień, tylko widać, że to, co mówi, to jest tak naprawdę to, co czuje. I tam była taka sytuacja, że pojawił się aktywista ekologiczny z jakimś transparentem. Część osób będących na tym spotkaniu chciała tą osobę odsunąć. Pan prezydent zszedł z podium, na którym przemawiał, zaprosił tą osobę bliżej podium i wszedł z nią w rozmowę, więc pokazuje to, że nie ma, nie.
Czyli prezydent nie boi się bezpośrednich kontaktów z wyborcami.
To było widać i w poprzedniej kampanii.
Wyborcami, którzy na niego prawdopodobnie nie głosują.
Dokładnie tak. Nie ma problemu, żeby wejść w takie sytuacje, gdzie są żywi, realni ludzie i z nimi rozmawiać, toczyć często spór czy dyskusję. To było widać w kampanii 2015 roku, gdzie prezydent Komorowski, będąc w tej kampanii, jednak miał problem, gubił się tam, ktoś wokół niego chodził, podpowiadał, co ma powiedzieć, jak się zachować i tak wychodziły z tego wpadki. Natomiast tu w przypadku prezydenta
Słyszeliśmy na przykład takie komunikaty, proszę przytulić pana.
tak, dokładnie tak. Więc tutaj prezydent Duda ma ten kapitał, potrafi to robić, dobrze się w tym odnajduje i biorąc pod uwagę innych kandydatów, tych, którzy są już zgłoszeni, to nie widać innej takiej osoby, która miałaby taki potencjał w tej chwili.
No właśnie, inni kandydaci zgłoszeni. Główną rywalką wedle sondaży póki co jest Małgorzata Kidawa-Błońska. Jak wizerunkowo pan ją ocenia?
No, plotki na mieście w Warszawie takie się pojawiają, że być może zostanie wycofana, bo liczba wpadek przy różnego rodzaju wystąpieniach, wypowiedziach jest tak duża, że to zaczyna być problem i ona rzeczywiście w tych swoich wystąpieniach zaczyna się poniekąd ścigać z prezydentem Komorowskim i jego wpadkami, bo praktycznie co nie wypowiedź, wystąpienie to jest coś, co potem internet bardzo mocno komentuje, a to jednak
Aż tak? A Warszawka sugeruje, kto mógłby zastąpić Małgorzatę Kidawę-Błońską?
no, pojawiły się ponoć takie plotki, że w ostatniej chwili może jednak pomimo wszystko w grze pojawić się Donald Tusk, chociaż pewnie jest to mało prawdopodobne, bo z kolei akurat Donald Tusk, biorąc pod uwagę zaangażowanie w dwie poprzednie kampanie wyborcze, w których miał zrobić różnicę, a jednak jej nie zrobił, nie ma chyba takiego zaplecza. Natomiast z kolei inny kandydat, który w tej chwili jest na rynku i jest zgłoszony, czyli pan Szymon Hołownia, w jakiś sposób jest kojarzony z zapleczem Donalda Tuska, bo zdaje się, że tam się pojawił jeden z byłych ministrów bliskich współpracowników jako szef Cichocki, dokładnie, nie bez przyczyny on się już pojawił na pierwszej tej konwencji, nie bez przyczyny pewnie ta konwencja była w Gdańsku, więc
Jako szef sztabu Jacek Cichocki. A dalszy ciąg naszej rozmowy, przypomnę, naszym gościem jest Andrzej Pomarański, ekspert do spraw wizerunku, już teraz na jedynka polskieradio.pl i w mediach społecznościowych. Pytanie właśnie powiedział pan o Szymonie Hołowni i o jego zapleczu. Jacek Cichocki, bliski współpracownik Donalda Tuska, także jego minister od spraw służb specjalnych, to sygnał bardzo czytelny chyba.
bardzo mocny. On się pojawił już przy pierwszym wystąpieniu, wtedy kiedy pan Hołownia zgłosił swój akces do wyborów prezydenckich. To było komentowane. Gdańsk pewnie też nie bez przyczyny to miejsce wybrał na prezentację. Są takie komentarze czy głosy, które mówią, że to jest być może sama ta kandydatura ma dwa cele. Budować przyszłą alternatywę dla Platformy Obywatelskiej, która w jakiś sposób już się kończy, no bo nawet chowa swoje logo i raczej występuje jako Koalicja Obywatelska, a nie Platforma Obywatelska, to z jednej strony. Z drugiej strony być może jest to pomysł na przyciągnięcie do wyborów tego grona osób, które by nie poszły przy innych kandydatach, kilka dodatkowych procent, który podwyższy próg 50% w pierwszej turze wyborów i w ten sposób spowodować, żeby była druga tura wyborów, bo jak na razie Realne są szanse, że prezydent Duda mógłby w pierwszej turze już te wybory prezydenckie wygrać.
A jak pan ocenia ten nowy spot Szymona Hołowni?
No to jest duża wpadka wizerunkowa taka, bo jednak odwoływanie, znaczy kandydat, który odwołuje się do wartości katolickich, chrześcijańskich, pozwala sobie na wprowadzanie w spocie dosyć niesmacznych odwołań do jednak wielkiej tragedii narodowej, czyli katastrofy smoleńskiej w sposób taki frywolny, to powoduje, że komentarze i ze strony konserwatywnej, prawicowej, ale też i polityków lewicy są dosyć jednoznaczne, że to takie rzeczy nie powinny mieć miejsca po prostu.
No mamy jeszcze takiego kandydata, który dzisiaj był u nas w studiu w Radiowej Jedynce, Robert Biedroń. To jest jedyny kandydat Lewicy, który się zgłosił do wyborów prezydenckich. Jak pan ocenia, no, na przykład jego dzisiejszy występ medialny, ale w ogóle jego kampanię?
Miałem okazję się przysłuchiwać i muszę powiedzieć, że był przygotowany na jedną konkretną mantrę i na każde pytanie pana redaktora odpowiadał w ten sposób, a Trybunał Konstytucyjny, a sędzia taki i taki, ale
Może to też jest jakaś metoda.
no pewnie jest to taka metoda, tylko chyba traci w ten sposób możliwość prezentowania swojego pozytywnego programu i prezentowania, informowania opinii publicznej o tym, co myśli.
Ale Robert Biedroń mówi o tym, on to dzisiaj też powiedział, że on chce być chłopakiem z sąsiedztwa, pokazać, że przeszedł trudną drogę z ubogiej rodziny, a z drugiej strony chce też być Europejczykiem. To się da pogodzić?
No, ja myślę, że wszyscy jesteśmy Europejczykami, bo mieszkamy w Europie, w związku z tym tutaj trudno jest inaczej to oceniać. Każdy z kandydatów próbuje się w jakiś sposób odróżnić w tej kampanii. Robert Biedroń próbuje, ponieważ akurat takie ma, nie wiem, zaplecze możliwości jako chłopak sąsiedztwa. Szymon Hołownia mówi, ja jestem bezpartyjny, jako jedyny, nie reprezentuję partii. Oczywiście to jest jeden z elementów marketingu politycznego w kampanii wyborczej, żeby odróżnić się od innych pozostałych kandydatów, zwłaszcza jeżeli nie mamy, no, powiedzmy, realnych osiągnięć politycznych, którymi moglibyśmy się pochwalić, no bo jednak Robert Biedroń, będąc długo w polityce, na poziomie krajowym nie ma jakichś wybitnych osiągnięć, które mógłby prezentować w kampanii wyborczej i mówić, ja do tego doprowadziłem, dzięki mnie zostały wprowadzone takie, a nie inne rozwiązania.
A sądzi pan, że te niedotrzymane obietnice, bo to się wypomina Robertowi Biedroniowi, na przykład to, że miał nie objąć mandatu europosła, mówił, że z tego zrezygnuje, że będzie prowadził ogólnopolską politykę, potem jednak też nie dotrzymał słowa, jeżeli chodzi o bycie radnym Słupska już po zejściu z prezydentury. Też tego nie dotrzymał, był tylko tym radnym przez kilka tygodni. Czy to wyborcy pamiętają?
W dłuższej perspektywie zapominają. Wyborcy też mają swoje sympatie i jeżeli mają sympatię do akurat tego, a nie innego kandydata, są mu w stanie wiele wybaczyć. Natomiast to jest też inna kwestia, która zdarzyła się stosunkowo niedawno, czyli wybory z kolei do Europarlamentu, gdzie Robert Biedroń bardzo mocno krytykował obecnych swoich koalicjantów, czyli SLD i partię Razem. No i myślę, że elektorat lewicowy ma pewien problem, ponieważ tam był taka ostra kontra, to jak teraz Razem mogą się te ugrupowania popierać Roberta Biedronia w tych wyborach, a poza tym, co poza kwestiami takimi, z którymi jest skojarzony, ma realnie do zaproponowania.
On wtedy w tej kampanii nie mówił o sobie, że jest lewicowy, mówił o tym, że jest progresywny, nowoczesny, więc jak taki kandydat chce przekonywać taki tradycyjny lewicowy elektorat z kolei?
Jest jeszcze Władysław Kosiniak-Kamysz, który nie ukrywa, że ma aspiracje wejścia do drugiej tury jako kandydat środka, kandydat umiarkowany.
Tak, ale ostatnio dosyć mało aktywny w mediach ogólnopolskich, tak jakby skoncentrował się rzeczywiście, nie wiem, na podróżowaniu po Polsce i być może spotykaniu się z wyborcami. Pytanie, czy ma zdolność przejścia do potencjalnej drugiej tury i tu biorąc pod uwagę wyniki sondażowe, raczej tego w tej chwili nie widać. Poza tym jest, oczywiście ma pewne doświadczenie polityczne, ale też obciążenia, bo proszę pamiętać, że myślę, że duża część wyborców pamięta cały czas, że to jednak on był twarzą zmian w systemie emerytalnym, które no, były bardzo negatywnie odbierane przez opinię publiczną.
U zarania oficjalnej kampanii wyborczej wizerunkowo oceniał naszych kandydatów Andrzej Pomarański, ekspert do spraw wizerunku. Kampania przed nami, więc będziemy pewnie do tych ocen powracać. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Był to komentarz poranka.